Zwykły biznes czy zwykłe draństwo? Gouging prices. Ten anglojęzyczny termin chyba najfajniej wyjaśnia taki obrazek, który kiedyś widziałem. Spróbuję go szybciutko opisać. To są właściwie dwa obrazki przedstawiające scenę po scenie. Jest uliczny sprzedawca parasoli, zachmurzone niebo i podchodzi do niego klient i mówi: przepraszam, po ile są parasole? I sprzedawca mówi: cena to $1. I tu jest przejście na drugi rysunek, który pokazuje, że właśnie w tym momencie zaczyna padać deszcz. I sprzedawca kończy swoje zdanie, mówiąc i 99 centów. No właśnie, bo kiedy jesteś ulicznym sprzedawcą parasoli, a nagle zaczyna padać, to masz pokusę, żeby z $1 cena poszła na $1, no skoro już powiedziałeś, i 99 centów. Tak było też z Uberem. Ja jestem słaby Uberowiec, więc nie wiem, czy tak dalej jest, czy nie. Zbyt rzadko chyba korzystam. Ale pamiętam, że był kiedyś spory hałas o, jak to Uber nazwał, dynamic prices. Chodziło o to, że jeżeli jest jakiś duży event, koncert na przykład, tak? I po tym koncercie ludzie chcą wrócić do domu, no to zapotrzebowanie na kursy Ubera gwałtownie rośnie, no i to znajdowało odbicie w rosnących gwałtownie cenach. Gouging prices to reakcja, cenowa reakcja na gwałtowne i przejściowe zmiany popytu. Gwałtowne i przejściowe to są dwa słowa klucze, no bo normalnie popyt idzie nam w górę, no to cena na rynku ma tendencję, żeby też pójść w górę i idą też w górę obroty na rynku. Kupuje się czy też sprzedaje po wyższych cenach, ale też i więcej, czyli większa jest sprzedawana, kupowana ilość. Te dwa słowa klucze, gwałtownie i przejściowo. No i teraz tak, gwałtownie, no to tu jest różnica, bo o ile cena pójdzie w górę, to obroty liczone ilościowo nie bardzo pójdą w górę. Obroty w sensie finansowym tak, no bo ta cena jest wyższa, ale ilość, która będzie przedmiotem transakcji, za bardzo się nie zwiększy, no bo podaż zazwyczaj nie może być zwiększona z dnia na dzień. No to po prostu wynika z tego, że zmiany w wielkości produkcji generalnie wymagają czasu. Oczywiście tutaj stany magazynowe mogą troszeczkę pomagać zwiększyć sprzedaż, ale zmiany wielkości produkcji nie przebiegają gwałtownie, zmiany popytu przebiegać gwałtownie mogą. Drugie słowo klucz, zmiany gwałtowne i przejściowe. No właśnie, jeżeli zmiana jest przejściowa, to tu też jest kwestia, bo to znaczy, że ta wysoka cena, którą dziś widzimy, ona nie wynika z trwałego wzrostu wartości jakiejś rzeczy czy usługi, tylko jesteś raczej zmuszony do zapłacenia wysokiej ceny, bo płacisz dzisiaj. Jutro, czy za tydzień, ale powiedzmy, że jutro, a może nawet za 3 godziny, zapłaciłbyś tę zwykłą, raczej dość niską cenę, ale z różnych względów nie możesz za bardzo odłożyć zakupu na później. No i oczywiście domyślacie się, że pretekstem do tego odcinka, a ja z jego nagraniem zwlekałem od ponad roku. Pretekstem do powstania tego odcinka jest powódź. No bo UOKiK, Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, zweryfikuje, czy doszło do wzrostu cen na terenach dotkniętych powodzią. Donald Tusk grzmiał, że w Kłodzku to, co jest najbardziej potrzebne, jest wyraźnie droższe niż przed powodzią. Prezes UOKiK-u mówi tak: chęć wzbogacenia się na tragedii osób poszkodowanych przez powódź jest czymś porażającym i niedopuszczalnym. Będziemy zgodnie z naszymi kompetencjami podejmowali stanowcze działania wszędzie tam, gdzie mogą występować nadużycia, zwracając szczególną uwagę na kształtowanie cen towarów i świadczonych usług. Zawyżanie cen jest nie tylko niemoralne, ale także nielegalne, więc UOKiK sprawdzi, czy na terenach dotkniętych powodzią nie dochodzi do zmów cenowych lub nadużywania pozycji dominującej. No i pan prezes też zachęca, żeby informować o takich odnotowanych przypadkach zawyżania cen, mówiąc, że taka postawa przedsiębiorców i sprzedawców jest niezgodna z prawem, a za ograniczanie konkurencji, i to jest akurat prawda, grozi kara finansowa w wysokości do 10% rocznego obrotu przedsiębiorcy. To jest dużo, tak? W większości przypadków, to oczywiście zależy trochę od struktury kosztów. W różnych branżach, w różnych firmach to jest różnie, ale 10% obrotu to jest dużo. To dobrze, że Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów będzie sprawdzał. Od tego jest. Dobrze, że premier naszego rządu próbuje No trochę robi dobrą minę do złej gry. To w gruncie rzeczy dobrze, tak? Jak Donald Tusk mówił, uprzedzam wszystkich, którzy spekulują czy usiłują zarobić na powodzi i tragedii. Mamy narzędzia prawne związane ze stanami nadzwyczajnymi, których użyjemy, by przymusić do powrotu, cen sprzed powodzi. To jest prawda, że w przypadku stanu nadzwyczajnego rząd rzeczywiście ma możliwości. Tam, gdzie jest stan klęski żywiołowej, rząd może bezpośrednio ingerować w ceny. Tylko że to jest jak zawsze trochę bardziej skomplikowane. No bo oczywiście długa jest lista towarów, na które zapotrzebowanie bardzo gwałtownie wzrosło w związku z powodzią. Kalosze, rękawice robocze, pompy w szczególności pompy do wody brudnej, tak? Te, które pozwolą wypompować wodę gdzieś tam z piwnic, powiedzmy. Osuszacze, żeby osuszyć budynki. Jest tego dużo. No i oczywiście tu błyskawicznie pojawiają się łowcy sensacji. Tu oczywiście pojawiają się osoby, które naprawdę chcą zarobić. No i okazuje się na przykład, że jest taka firma gdzieś, która przed powodzią sprzedawała piasek po 15 zł za tonę, a w czasie powodzi utrzymała tę cenę, też sprzedaje po 15, ale za 10-kilogramowy worek. Niejaki pan Dociekliwy, czyli Damian Zawrotniak, robił takie śledztwo i właśnie wyśledził tę firmę, wyśledził także firmę, która handlowała osuszaczami, który to osuszacz Climative w jeden dzień kosztował niecałe 1600 zł, żeby zdrożeć do 2600. I rzeczywiście, jeżeli czytamy w gazetach, że ludzie o takich sprzedawcach, ludzie z tych terenów dotkniętych powodzią, mówią o nich per hieny, no to jest to zrozumiałe. My oczywiście mamy taką tendencję, żeby ten wzrost ceny w takich nagłych sytuacjach odbierać jako szczególne draństwo, bo to nas zmusza do płacenia dużych pieniędzy w trudnym momencie. Oczywiście to jest kwestia znowu względna, co to są duże pieniądze i co to jest trudny moment. Ta trudność bywa różna, no bo powrót po koncercie i wzrost zapotrzebowania na Ubera, no umówmy się, no to nie jest aż tak bardzo trudne, no można pojechać jakimś nocnym autobusem, albo jak to nie jest bardzo daleko, to pójść, że tak powiem, z buta. Najwyżej potrwa to zdecydowanie dłużej, ale do rana przecież dojdziemy do domu. No chyba że wybraliśmy się na koncert w innym województwie, ale wtedy zazwyczaj nie wracamy Uberem. Natomiast jeżeli chodzi o na przykład osuszanie domu, no to to rzeczywiście jest trudny moment. Tak? Mamy zalany dom, to jest trudny, trudny moment. Ale pamiętajmy, że cena ma swoją rolę. I rola ceny nie ogranicza się tylko do tego, żeby uświadomić nam, że jesteśmy biedni i nas na coś nie stać. Rola ceny nie ogranicza się do tego, żeby nam pogorszyć samopoczucie. Weźmy ten przykład tej tony piasku, która normalnie kosztuje 15 zł, a teraz tyle za worek. To jest zapewne gruba przesada, ale zwróćmy uwagę, że jeżeli worków z piasku miałoby być za mało w stosunku do zapotrzebowania, to dobrze by było, żeby one były tak naprawdę dosyć drogie. No bo jeżeli worków jest mało i one zrobią się drogie, to raczej będą je kupowali przede wszystkim ci, którzy na przykład chcą ochronić swój dom, a nie swój ogródek, bo korzyści z ochronienia ogródka są niewielkie. Jeżeli worków jest mało, to wówczas jest taka obawa, że ktoś, kto ma na przykład piękny ogród, wykupi te dostępne worki, zbuduje sobie piękny wał przeciwpowodziowy z tych worków dookoła swojego ogrodu i rzeczywiście róże przetrwają, natomiast okoliczni sąsiedzi będą mieć jacuzzi w salonie. Więc to jest trochę problem. Tak? Ktoś powie, no bez przesady, przecież piasku jest dosyć. No tak w ogóle to tak, ale raczej nie popakowanego w worki, a o takim tutaj mówimy. I to pakowanie w worki, rzecz prosta, banalna oczywiście, ale to trwa. Więc nie da się nasypać piasku w 1000 worków w ciągu pół godziny, powiedzmy. Tego się nie da zrobić. Dlatego ekonomiści mówią, że podaż jest nieelastyczna w bardzo krótkim okresie czasu. No a o takim tutaj mowa, kiedy przychodzi powódź, to właściwie wszystko dzieje się bardzo szybko i czasu na dostosowanie się jest niewiele. Jeżeli nie zmagamy się z niedoborem, to sprawa jest w miarę prosta.
Bo wtedy powiedzielibyśmy tak, no jeśli towaru na rynku jest wystarczająco dla wszystkich, to w takiej sytuacji podnoszenie cen no tylko nabija kieszeń sprzedawcy, przesuwa bogactwo z kieszeni potrzebujących do kieszeni sprzedawców. Natomiast jeśli jest niedobór, na przykład potrzeba 30 łopat, a mamy tylko 10, to teraz powstaje pytanie, dobrze, kto powinien dostać te 10 łopat? Bo dostanie co trzeci, potrzeba 30 łopat, 30 osób zgłosi zapotrzebowanie, a my zaspokoimy zapotrzebowanie tylko 10 osób. W sytuacji, kiedy ceny miały być zamrożone, to po prostu wybieramy tych, którzy przyjdą pierwsi. Kiedy ceny będą bardzo swobodnie kształtowane, to na przykład poprzez licytację, no to spośród tych 30 osób kupi te 10 osób, które zapłaci najwięcej. No to kto powinien dostać te 10 łopat, skoro potrzeba 30? Kto pierwszy, ten lepszy, czy kto bogatszy, ten lepszy? Odpowiedź oczywiście powinna brzmieć, no powinni dostać ci, co najbardziej potrzebują. To jest taka salomonowa odpowiedź. No tylko jak to zmierzyć? Jak sprawdzić? Czy można powiedzieć, no skoro bardzo potrzebujesz, to po prostu szybko polecisz do sklepu i w związku z tym dostaniesz? No to nie zawsze tak działa, tak? No bo to jest kwestia, <laughs> kto ma bliżej do sklepu. To jest kwestia, kto szybciej biega, młodszy, starszy, prawda? To jest kwestia bycia mniej, bardziej przewidującym. To, że ktoś szybko kupił, to nie znaczy, że najbardziej potrzebował. Jeśli bardzo potrzebujesz, to znaczy, że jesteś skłonny dużo zapłacić. Trochę tak. No bo jeżeli coś jest z naszej perspektywy cenne, to jesteśmy skłonni dużo zapłacić. A to jest cenne, jeżeli my tego bardzo potrzebujemy. No ale wiemy, że to też nie zawsze tak działa, bo to ile zapłacimy, no zależy od naszych po prostu możliwości finansowych. Istnieje szansa, że ktoś potrzebuje sporo mniej tej łopaty niż ja, ale jest ode mnie dużo, dużo bogatszy, w związku z tym on będzie w stanie zapłacić więcej niż ja. On mnie, mówiąc wprost, przelicytuje, chociaż to ja bardziej potrzebuję tej łopaty. No to jest trudna sprawa, słuchajcie, to są trochę trudne wybory. W jaki sposób rozwiązać problem niedoboru? A te niedobory właśnie w momencie takiej powodzi się nam bardzo mocno ujawniają. No i teraz można by powiedzieć tak, jeżeli chodzi o takie na przykład pompy do odpompowywania wody, to jeżeli taka pompa na skutek nagłego wzrostu popytu zrobi się naprawdę bardzo droga i ja, jak ją kupiłem, wydałem na nią naprawdę bardzo dużo pieniędzy, To ja mam potem większą motywację do tego, żeby ją udostępnić, odpłatnie oczywiście, kolejnym osobom. No bo jeżeli zapłacę za pompę 300 zł, odpompuję wodę ze swojej piwnicy, myślę, no to robota zrobiona, odstawmy pompę na półkę. Jeżeli ja za tę samą pompę zapłacę 6000, to po odpompowaniu wody z mojej piwnicy mogę sobie pomyśleć, właściwie dlaczego nie miałbym pójść do sąsiada, mówiąc, chcesz odpompować wodę ze swojej piwnicy? Dasz mi 300 i ja ci odpompuję moją pompą. Prawda? Mogę odzyskać część moich wydatków. Czyli jeśli pompa jest tania, to mogę ją schować dla siebie, to jest prawdopodobne, tak? Jeżeli ona była bardzo droga, to mogę chcieć sobie pomyśleć, dobra, to niech ona teraz odpracuje te moje wydatki. I tu się pojawia właśnie pytanie o optymalne wykorzystanie posiadanych zasobów, bo przecież w krytycznym momencie, jakim jest powódź, to te wszystkie dostępne pompy powinny pracować w miarę bez przerwy, na okrągło. One powinny być wykorzystywane tak bardzo, jak można. No i taka wysoka cena, no to jest w gruncie rzeczy niezły bodziec ekonomiczny, który może temu sprzyjać. Żerowanie na nieszczęściu jest słabe, to jest jasne, ale też wiara w to, że w takich krytycznych momentach ceny staną w miejscu, jest zupełnie nierealistyczne. Oczywiście rząd na siłę może to przeforsować, wprowadzając ceny regulowane, ale my wiemy, znaczy my wiemy, ja wiem, bo się wychowywałem w późnym komunizmie. Wiadomo, że ceny regulowane grożą powstaniem, no tu w tym przypadku akurat lokalnej gospodarki niedoboru. Nie, nie będzie to niedobór, co się rozleje na całą Polskę, ale to trochę będzie tak, że powiemy, no to będzie tanio, ale nie będzie. To znaczy pompy będą tanie, tylko że pomp nie będzie. Osuszacze będą tanie, tylko że ich nie ma. Przy wysokich cenach jest na przykład duża presja na to, żeby, nie wiem, pozyskać kolejne sztuki osuszaczy z innych regionów kraju, bo to się po prostu opłaca. Jak ja wiem, że ja ten osuszacz, który normalnie kosztował 1600, mogę teraz sprzedać za 2600, to mogę wsiąść w samochód, przyjechać do Trójmiasta, kupić 5 takich osuszaczy i przywieźć. Ja na tym zarobię, a ludzie tam na miejscu skorzystają. Tu oczywiście pojawia się fundamentalne pytanie, czy jednak nie moglibyśmy robić tego wszystkiego bezinteresownie? Czyli czy nie można pojechać na drugi koniec Polski po prostu po osuszacz, nie żeby zarobić, tylko żeby pomóc. No na pewno można. Tylko prawda jest taka, że bodźce finansowe są chyba jednak silniejsze.
Można oburzać się na spekulantów, ja to dobrze rozumiem, ale może częściowo dzięki nim pewne ekonomiczne problemy związane z niedoborem są po prostu mniej dotkliwe. Tak więc rzecz jest trochę bardziej skomplikowana, niż mogłoby się wydawać. No to jak? Zwykły biznes czy zwykłe draństwo? Gdzie można narysować granice? Jak myślicie? Do usłyszenia.